Siemanko, w dzisiejszym odcinku naturalnie nowości z historii naszego W sto dwadzieścia cztery Coupe, a więc C sto dwadzieścia cztery A K, samochód jeszcze nie ma imiona.
Ale musimy najpierw załatwić parę, a więc najpierw, a więc...
Ale najpierw musimy załatwić parę części, dlatego e, jedziemy. Startujemy dzisiejszy dzień, musimy jechać do Mercedesa, do naszego nowego Mercedesa C sto dwadzieścia cztery A K A W sto dwadzieścia cztery Coupe. I e, mamy teraz z tyłu używany rozrusznik, oryginalny od Mercedesa, siedemdziesiąt pięć euro takie coś kosztuje. Ale nie było śrub, bo ten gościu powiedział, że zawsze je wypierdalają. I wtedy jedziemy do kolegów od T A Technics, bo musimy dopasować dystansy na nowe felgi.
Ale tak szczerze mówiąc, ty myślałeś może, że oni wybudowali rozrusznik, żebyś nie robił jazdy próbnej?
Man, ten samochód jest od chłopaka, co ma takie serce, jak ja i ty.
Dobra.
Nigdy w życiu on takiego czegoś by nie zrobił. Ale naturalnie, jeżeli bym był oszustem, ja na przykład, i komuś chciał samochód sprzedać, co jest napalony na samochód, jak ja zawsze napalony jestem na samochody, nie? Um, to wiesz, no. No i nareszcie dojechaliśmy do chłopaków od T A Technics. Wielkie dzięki, zawsze nam pomagają. Mamy teraz tutaj e, śruby, które potrzebujemy, żeby zamontować nowe felgi. No i dostaliśmy też pasujące dystanse, żeby felgi zamontować, ale e, Willi, po powiedz proszę, co się stało? A problem jest w tym, że nawet ci nie mogę powiedzieć, co się stało tak naprawdę. Tu mocno bardzo wiatr wieje. No Adam, co ci mam mówić, no e, alkohol, koledzy i naprawdę nie wiem, jak to się stało, ale no noga jest złamana. Kolegom trzeba zawsze pomagać, dlatego Wyli wezmę trochę na spacerek, a bo chłopak lubi jeździć motorem, no to naturalnie na jednym kółku musi trochę pojeździć. Co, jak się podoba? O, zobacz, widzicie, mówiłem wam, chłopak umie. Jakie sztuczki tutaj robi, go taka złamana noga nie wstrzyma, nie? No, tak wam muszę szczerze powiedzieć, fajnie jest mieć takich dobrych kumpli, śmiesznych kumpli, e, z nimi czas spędzać, zawsze coś się dzieje u nich. A, a teraz zobaczcie, patrzcie, co chłopacy zrobili z Mercedesem. Powiedz, co tu się stało? No co zrobiliśmy? E, felgi od Bentleya i gleba. Gleba, gleba, gleba.
Dobra, dosyć zabawy. Jedziemy dalej, trzeba montować felgi.
Eine Kamera? Mann, Alter. Ey, du hast deine Hände stinken voll nach Diesel! Ja, deswegen.
Berliner Rundfunk einundneunzig.
Ty musisz mówić, kiedy startujesz.
Ale mówiłem dobra.
Aha, to zna... Dobra, okej, dobra, okej.
No.
Teraz będzie jeden z najważniejszych momentów, co trzeba celebrować, jeżeli masz nowy samochód, jeżeli masz nowy projekt. Jest to ten moment, co jest najważniejsza rzecz. Nowe felgi. Nowe felgi zawsze zmieniało, zmieniają kompletnie wizerunek samochodu i teraz będziemy ten moment mieli. Najpierw ale wam opowiem, jakie mamy trochę kłopoty z tymi felgami. Felgi kupiłem na drugi dzień, jak samochód do nas przyjechał, w eBay Kleinanzeigen, to jest taki portal, gdzie ludzie mają rzeczy używane, co sprzedawają. Szukałem sobie takie felgi. W mojej głowie były felgi, co są, jak się po polsku mówi, kilkoczęściowe,
Dwuczęściowe.
dwuczęściowe, kilkoczęściowe. Są to felgi R H siedemnaście, to jest ile? osiem i pół siedemnaście. Um, No i właśnie te felgi chciałem mieć i patrzę, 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 patrzę i nagle byli tacy Bułgarzy i oni mieli po prostu złe zdjęcie i źle opisane felgi. Ja przez przypadek rozpoznałem te felgi i do nich od razu napisałem. Szczęście było, były też w Berlinie. Cena była czterysta pięćdziesiąt euro do uzgodnienia, to jest bardzo tanio za te felgi. I po prostu po bułgarsku do nich napisałem i dużo razy mówiliśmy do siebie bracia, kuzyni, bracia, kuzyni. I na końcu z nich zhandlowałem i kupiliśmy felgi z oponami Continental za całe trzysta euro. Za trzysta euro lepszych felg nie dostaniesz. I teraz wiesz co, jest czas, żeby je chyba pokazać. Co nie jest, Dzisiek?
No.
Dobra, chodź, pokaż nasze felgi.
Możesz tak klęknąć obok.
No kurwa, no. Dobra, spróbuję.
No, ale będzie...
Jak raper, spodnie muszę pociągnąć, no.
No. Za chwilę załatwię nitkę i ten, no, żeby je znowu zszyć.
Uwaga! Okej, to są moje felgi, siedemnaście cali! R H, kurwa! Ładnie?
No.
Dynamicznie. A więc czemu te felgi już tutaj założyliśmy i wam tego nie pokazaliśmy? Z jednej strony naturalnie chyba już dziesięć milionów ludzi pokazywało, jak się montuje felgi na samochód. Nie martwcie się, my to też zrobimy. Ale e, śmieszniejsza rzecz jest, jaki mieliśmy kłopot z tymi felgami. Bo ja się tak mocno cieszyłem, że nie pomyślałem o jednej rzeczy, jak kupowałem te felgi. Ta firma R H są też bardzo mocne cwaniaki. Jak one je w latach dziewięćdziesiątych sprzedawały, to robili tak, że po prostu frezowali tutaj taką pozycję, że ty nie mogłeś tych felg tak po prostu zamontować na samochód, tylko musiałeś od, nie, od nich za grubą kasę kupować takie specjalne adaptery. Teoretycznie dystansy, co trochę były frezowane. Ja tu przyjechałem z tymi felgami, chciałem montować, a to chuj. A więc pojechaliśmy do naszych dobrych kolegów od T A Technics i załatwiliśmy dystansy. Pierwszy pomysł był taki, że jak wsadzimy te dystansy, będziemy musieli ten próg tutaj frezować, nie?
Stoczyć.
Stoczyć, ok? Dobra, stoczyć. I do nich zadzwoniłem, macie to, e, tokarkę, oni mają tokarkę, a więc szybko pojechaliśmy. Ale nasz kumpel tam, Wyli, po prostu je tak wsadził, zobacz. Hep. I pasują. A więc pełna erekcja, załatwiliśmy tylko em, bolce, śruby.
Śruby, bolce, to samo.
Y, śruby y, odpowiednie i pojechaliśmy szybko do hali, zaczęliśmy montować. Problem numer jeden był, mieliśmy złe śruby. Dali nam po prostu jeden przecinek dwa pięć, a potrzebujemy jeden pięćdziesiąt. To już był pierwszy problem. I wtedy zobaczyliśmy, że jak założymy ten dystans, to z tyłu to dobrze pasuje, ale z przodu e, felga jeszcze nadal jest za blisko do amortyzatora i ociera. Co potrzebowaliśmy? A więc jeszcze raz do T A Technics wymienić pasujące bolce i jeszcze jedne dystansy. To znaczy, my to robimy tak, że po prostu zbijamy to razem, tak? Wtedy mamy pasujący zestaw na przód, wpychamy tutaj, montujemy do przodu i to zobaczycie teraz.
Big Angry is big.
Take the block, make it hot now. one forty-third with the drop down. Icy chain with the watch now. Bird piece full of rocks now.
Das sollte cool aussehen, sah aber nicht so cool aus, wie ich dachte.
Niggas squint when they watch now. Leveling up to the top now. I'm on a new level. I'm on it, I'm on it. I'm on a new level. I'm on it, I'm on it.
Figa fressen. Wszyscy mnie się pytają, co ja takiego zawsze dobrego jem. Dzisiaj jest francuski dzień. Jemy ser specjalny z e, Basków e, francuskich. Jest to naprawdę wspaniały serek. Ja mam taki e, styl, że jem go z moimi brudnymi palcochami warsztatowymi.
Serek jest wyśmienity. Bo jeszcze dla ciebie zostawiam, trzymaj. Bo inaczej ci wszystko zjem. Jest taki kremowy, trochę mocny, przyjemny, dobry. Dobra, ważne rzeczy. Felgi są zamontowane, ale zanim go spuścimy, zmienimy jeszcze rozrusznik. Ten rozrusznik stary był rozpierdolony, spalony. Załatwiłem z,
Złomu.
z złomowiska e, używany, oryginalny mercedesowy rozrusznik. Mam nadzieję, że będzie chodził. I e, problem był, że nie miałem już śrub, dlatego kupiłem za kurwa mać dwanaście euro dwie śruby w Mercedesie, co jeszcze nawet niemile mnie traktowali. Ja teraz szybko to zmienię, wtedy spuścimy samochód, zrobimy takie resume.
So Leute, es ist soweit, wir fahren jetzt raus und drehen eine Runde.
Dobra, siedzimy teraz w samochodzie i Zdzisiek ma honor e, pierwszy raz odpalić Mercedesa, bo sobie prawie rękę rozpierdolił, jak wbudowywał rozrusznik.
Zdzisiek hat die Ehre, als Erster damit zu fahren, weil er hat sich fast äh, die Hand gebrochen, als er den anders eingebaut hat.
A więc, e, szanowni panowie i panie, zaczynamy.
Und ähm, ja, leg los, starte das Auto.
Raz, dwa, trzy, startuj samochód.
Dann könnt ihr mal gleich einen Carporn sehen, draußen schön. Oh, ja, jetzt sieht man bestimmt gar nichts mehr.
No, super, pompa paliwowa zaskoczyła, to dobry znak. E, e. Coś chyba zjebałeś, coś jest nie tak, zobacz. Nie? No i z tą katastrofą żegnamy się do następnego odcinka RaceCity po polsku z Mercedesem.
Und mit dieser Enttäuschung ähm,